Jakie jest najważniejsze wydarzenie, które doprowadziło do upadku Zachodniego Cesarstwa Rzymskiego? Cóż, istnieje wiele różnych możliwości, ale ja będę argumentował, że jest jedno wydarzenie o szczególnym znaczeniu, które można by nazwać początkiem końca Zachodniego Cesarstwa Rzymskiego, mianowicie przekroczenie Renu w czterysta szóstym roku naszej ery przez koalicję wielu różnych plemion germańskich. To wydarzenie doprowadziło do niszczącej reakcji łańcuchowej dalszych negatywnych zdarzeń, które osiągnęły kulminację w upadku Zachodniego Cesarstwa Rzymskiego siedemdziesiąt lat później. Przyjrzyjmy się więc, jak mogło dojść do takiej katastrofy i dlaczego większość prób kontroli szkód nie powiodła się, a także jakie konsekwencje to doniosłe wydarzenie miało dla Zachodniego Cesarstwa Rzymskiego. Po tym fatalnym roku czterysta szóstym naszej ery. W historii późnego Cesarstwa Rzymskiego jest wiele doniosłych wydarzeń, które, gdyby potoczyły się inaczej, świat mógłby dziś wyglądać zupełnie inaczej. Historyczna narracja mówi, że zachodnie Cesarstwo Rzymskie było skazane na śmierć, ale w rzeczywistości mogło być wiele razy uratowane, pomimo poważnych problemów, które miało. Nagrałem dwa filmy o niektórych wydarzeniach, które, gdyby historia potoczyła się inaczej, Cesarstwo Rzymskie mogło zostać uratowane. Link w opisie. Jedno wydarzenie szczególnie, mianowicie przeprawa przez rzekę Ren w czterysta szóstym roku naszej ery, zasługuje na szczególną uwagę, ponieważ to było wydarzenie, które doprowadziło do szybkiego rozpadu Zachodniego Cesarstwa Rzymskiego. Był to czas wielkich migracji, które, jak się uważa, zostały zainicjowane przez groźnych jeźdźców Hunów, którzy naciskali na zachód, co z kolei spowodowało, że wiele germańskich plemion uciekało przed tymi groźnymi wojownikami. Dlatego w trzysta siedemdziesiątym szóstym roku naszej ery Gotowie przekroczyli rzekę Dunaj na południe do Cesarstwa Rzymskiego, aby szukać schronienia przed najazdem Hunów. Ale Rzymianie nigdy wcześniej nie musieli radzić sobie z taką sytuacją, mianowicie dziesiątkami tysięcy Gotów obu płci i wszystkich wieków, którzy przekraczali terytorium rzymskie i szukali schronienia. Rzymianie bardzo źle poradzili sobie z sytuacją, co spowodowało, że głód i nędza pustoszyły Gotów, co z kolei spowodowało, że zbuntowali się przeciwko Rzymianom. Dokładny ciąg wydarzeń zostanie omówiony w osobnym filmie. Ale ta nieudana integracja doprowadziłaby do bitwy pod Adrianopolem, często nazywanej również Adrianopolem, w roku trzysta siedemdziesiątym ósmym naszej ery, gdzie wschodnie Cesarstwo Rzymskie przez głupotę cesarza Walensa poniosło poważną klęskę wojskową.
Ta klęska pozwoliła Gotom swobodnie przemierzać Bałkany, plądrując wiele miast na swojej drodze i osiedlając się na terytorium rzymskim, tworząc swoje własne quasi niezależne królestwo. W bezpośrednim następstwie, trzydzieści dwa lata później, ci sami Goci zdobyli Rzym w roku czterysta dziesiątym na Bereherę. Ale porażka Walensa miała jeszcze inne konsekwencje. Byłoby to dowodem dla innych plemion germańskich, że Rzymianie nie są tak silni, jak myśleli. Dotarły do nich historie o tym, jak ich pobratymcy, Goci, teraz w dużej mierze bez przeszkód przemierzają Imperium Rzymskie, plądrując miasta i grabiąc wiele bogactw. Stawieni przed wyborem walki z groźnymi Hunami czy próbowania szczęścia w tym widocznie dość słabym imperium, wiele plemion germańskich zdecydowało wtedy, że ta druga opcja jest zdecydowanie bardziej pożądana. Zachodnie granice Rzymu były chronione przez limes, serię umocnień obronnych w formie murów, wież obserwacyjnych i fortów legionowych. Często limes wykorzystywał naturalne formacje, takie jak rzeki, oraz strategiczne rozmieszczenie castellum z wojskami wzdłuż nich, aby utrudnić wrogim plemionom przekraczanie na terytorium rzymskie. Ten system działał całkiem dobrze przez setki lat, z wyjątkiem kryzysu w trzecim wieku. Tutaj już po raz pierwszy zobaczylibyśmy, że plemiona germańskie na granicach imperium natychmiast potrafiły wykorzystać imperium osłabione przez wojnę domową. Wiele z granicznych umocnień zostało przełamanych, a wiele miast na terytoriach Cesarstwa Rzymskiego zostało splądrowanych. Ale Rzym odzyskał siły dzięki dzielnym wysiłkom ludzi, takich jak Maximinus Thrax, Gallienus, Claudius Gothicus i legendarny Aurelian. Szczególnie kampanie Maximusa Thraxa głęboko w Germanii zasługują na osobne wideo, ponieważ pokazują nam niesamowitą siłę imperium nawet w tamtym czasie. Po przywróceniu porządku w późnym trzecim wieku naszej fortyfikacje ponownie dobrze funkcjonowały przez ponad sto lat. Ale teraz niespotykana liczba ludów germańskich uciekała przed Hunami, wywierając presję na zachód i na południe do imperium. A porażka Rzymian pod Adrianopolem pokazała ludom germańskim, że Rzymianie nie są już niezwyciężeni, że to niegdyś potężne imperium stało się widocznie stare i słabe.
Pierwszy proszę zasubskrybuj ten kanał, jeśli nie chcesz przegapić przyszłych filmów na wiele tematów, szczególnie dotyczących późnego Cesarstwa Rzymskiego, abyśmy mogli dowiedzieć się, jak dokładnie upadło pierwsze Imperium Romanum oraz o bohaterach i ich dzielnych próbach ratowania go. Możesz nawet teraz bezpośrednio wesprzeć nas na YouTubie poprzez członkostwo na YouTubie lub na Patreonie, abyśmy mogli, miejmy nadzieję, ulepszyć ten kanał i tworzyć jeszcze lepsze animacje i rysunki do przyszłych filmów. Dziękuję Ci, przyjacielu. W związku z tym duża koalicja plemion germańskich próbowała przekroczyć granice Imperium Rzymskiego. Jednakże powiedzieliśmy, że granica była strategicznie umiejscowiona wzdłuż rzek, a tam, gdzie nie było rzek, wzniesiono wielkie umocnione systemy murów z wieloma fortami legionów. Należy również zauważyć, że przeprawa na południe przez Alpy była niebezpieczna, a siły rzymskie we Włoszech zbyt silne. Próby Wandalów, aby najechać Włochy w czterysta piątym roku naszej ery, nie powiodły się dzięki wysiłkom Stilichona. Musiano znaleźć nową drogę do ziem rzymskich. Tak więc wodzowie ludów germańskich wiedzieli, że przekroczenie granic terytorium rzymskiego we Włoszech w dowolnym momencie, czy w Galii między wiosną a jesienią, byłoby prawie niemożliwym zadaniem. Ale zimą, kiedy rzeki bywały czasami całkowicie zamarznięte, na pewno mogłoby być miejsce wzdłuż mniej zaludnionej granicy z Galia, gdzie mogliby przekroczyć na terytorium rzymskie. Czyż nie? Według większości źródeł to właśnie w ten sposób duża koalicja Wandalów, Kwadów, Sarmatów, Alanów, Gepidów, Herulów, Sasów, Burgundów i Alemanów przekroczyła zamarzniętą rzekę Ren trzydziestego lub trzydziestego pierwszego grudnia roku czterysta szóstego Wykorzystali bardzo zimną zimę, kiedy nawet Ren zamarzł na tyle, że mogli w dużej liczbie przekroczyć na terytorium zachodniego Cesarstwa Rzymskiego. Chociaż niektórzy historycy sądzą, że mogli przejść przez mosty lub zbudować łodzie, a rzeka tak naprawdę nie była całkowicie zamarznięta. Obecnie panuje konsensus, że miejsce, w którym to się stało, było bardzo blisko miasta Mogontiacum, dzisiejszego Moguncji w Niemczech, głównie dlatego, że była to pierwsza rzymska metropolia zdewastowana przez ten najazd, według Hieronima, który pisał o tym wydarzeniu. Dodał również, że Wandalowie cierpieli głód z powodu braku jedzenia zimą, dlatego zdecydowali się na najazd na Mogontiacum, aby zdobyć zapasy żywności. Ale jak to możliwe? Jak mogło się okazać, że rzymskie obrony graniczne są tak niewiarygodnie nieskuteczne? Istnieje kilka teorii na ten temat, ale najbardziej prawdopodobna, również dla mnie, jest bezpośrednim skutkiem bitwy nad rzeką Frygetus.
Tutaj dość duża część zachodniorzymskich wojsk została zniszczona w tej katastrofalnej bitwie w roku trzysta dziewięćdziesiątym czwartym R. A ponieważ późne Imperium Rzymskie miało spore trudności ze znalezieniem nowych rekrutów, ponieważ coraz więcej Rzymian nie chciało umierać za swoje imperium, uważa się, że nawet dwanaście lat po tej bitwie stracone legiony nie zostały uzupełnione. Dlatego magister militum Zachodu, Flawiusz Stilicho, coraz częściej korzystał z płatnych germańskich najemników, którzy byliby foederati dla imperium. Jednak Gotowie zaczęli najeżdżać Włochy na początku czwartego wieku, a Stilicho po prostu nie miał wystarczającej liczby wojsk, aby poradzić sobie z tym zagrożeniem. Uważa się więc, że wycofał wiele oddziałów granicznych z granicy Renu, aby pomóc bronić Włoch przed najazdami Gotów. Należy zaznaczyć, że z ogromnym sukcesem pokonał Elrika i jego Gotów w czterysta drugim roku, nojiery w bitwie pod Polentią w północno-zachodnich Włoszech, a potem pokonał kolejną armię Gotów w czterysta piątym roku Nezrechero pod wodzą Radagaisusa, a także uniemożliwił Wandalom przekroczenie granic Włoch tego samego roku. Ale mówi się, że Stilicho był tak zdesperowany w poszukiwaniu nowych rekrutów, że nawet niewolnicy byli zapisywani do armii w zamian za ich wolność. To pokazuje, że rzeczywiście rekrutacja nowych żołnierzy stała się poważnym problemem w późnym imperium, zupełnie inaczej niż za czasów Republiki, kiedy dziesiątki tysięcy Rzymian ginęło przeciwko Hannibalowi tylko po to, aby Rzymianie mogli rekrutować zupełnie nowe armie z rdzennych Rzymian we Włoszech, tylko chwilę później. Zbadamy to fascynujące zjawisko w innym filmie, aby dowiedzieć się, dlaczego właśnie witalność bojowa rdzennej rzymsko-italskiej populacji spadła tak drastycznie. Ale uważa się, że Stilicho, będąc zdesperowany, aby bronić północnych Włoch przed germańskimi najeźdźcami, nie tylko rekrutował niewolników, ale także wycofał dużo wojsk z granicy Renu. Możemy więc zobaczyć, jak powiązane były te wydarzenia. Rodzaj negatywnej pętli sprzężenia zwrotnego został zainicjowany bitwami pod Adrianopolem i rzeką Frigidus. Uważa się, że tylko siły frankijskie i foederackie Alemanni broniły granicy, gdy germańska koalicja wkroczyła do imperium w pobliżu Moguncji. Według fragmentów z piątego wieku historyka Renatusa Profuturus Frigeritusa, frankijskie foederati początkowo odnosiły nawet sukcesy w powstrzymywaniu Wandalów przed wkroczeniem na terytorium rzymskie, ale zostali przytłoczeni, gdy do Wandalów dołączyli Alanowie.
Stilicho nadal zajmował się obroną Włoch nawet tak późno, jak w czterysta szóstym roku nad R, kiedy Radagaisus drugi raz nękał północne Włochy, ale tym razem został całkowicie pokonany i stracony w sierpniu czterysta szóstego roku. Więc możliwe, że po wydarzeniach zimy czterysta szóstego roku N D R po prostu nie było wystarczająco dużo czasu, aby zreorganizować i obronić granice Renu. Tak więc koalicja germańskich najeźdźców zdołała pokonać foederatów Franków i Alemanów, a następnie splądrowała i zniszczyła pierwsze wspomniane miasta. Najpierw Mogontiacum, potem Vangionum, potem Nemetis, a na końcu Argentoratum. Potem rozeszli się na zachód i zaatakowali potężne Augusta Treverorum, dzisiejszy Trewir, który wtedy był bardzo dużym miastem z osiemdziesięcioma tysiącami mieszkańców. Kontynuowali dalej, plądrując wiele miast północnej Galii, a następnie rozchodząc się na południe i plądrując wiele głównych miast południowej Galii, aż do roku czterysta dziewięć N R. Musiało to być brutalne dla rdzennej rzymskiej populacji, możemy być dość pewni, że dość często skutkowało to śmiercią wielu rzymskich cywilów, a wielu innych zostało pojmanych przez barbarzyńców. Więc teoria, która wydaje się być popularna w tych dniach, że jakoś germańskie plemiona pokojowo osiedliły się na terytorium Imperium Rzymskiego, jest naprawdę absolutnie błędną teorią opartą na romantycznym i życzeniowym myśleniu, że ludzie zawsze są do siebie całkiem przyjaźni. Cóż, nadal nie są, a znacznie rzadziej byli przyjaźni dla siebie w piątym wieku N D R. Ale teraz pojawia się pytanie, jak Rzymianie mogli pozwolić, aby do tego doszło? Jak to możliwe, że wciąż potężne zachodnie Imperium Rzymskie, które jak widzieliśmy dzięki Stilichonowi było w stanie odnosić imponujące zwycięstwa, pozwoliło barbarzyńcom na spustoszenie Galii? Cóż, przede wszystkim naprawdę kiepski cesarz Honoriusz kazał zabić wielkiego magistra militum Flaviusa Stilichona, obrońcę Rzymu, w roku czterysta osiem naszej ery, co miało fatalne konsekwencje dla imperium. Ale muszę przyznać, że sam Stilicho również popełnił kilka błędów, o których porozmawiamy w następnym filmie. Ale bez skutecznego dowódcy wojskowego zorganizowanie skutecznego oporu stało się teraz bardzo trudne. Naprawdę było tak, że każda lokalna załoga wojskowa każdego ufortyfikowanego miasta była sama przeciwko barbarzyńskim najeźdźcom. Niektórym udało się odeprzeć atakujących, ale niektórym nie, a potem były plądrowane. A niektórzy nawet celowo otwierali swoje bramy miejskie barbarzyńcom, aby ich uspokoić, ponieważ wiedzieli, że alternatywa, jeśli przegrają, będzie bardzo nieprzyjemna.
Ten chaos miał teraz z kolei wiele naprawdę złych skutków. Po pierwsze, pobór podatków został zakłócony, ponieważ terytoria, na których barbarzyńcy osiedliliby się w zachodnim Imperium Rzymskim, faktycznie przestałyby być częścią tego imperium. W związku z tym doprowadziłoby to do poważnej erozji bazy podatkowej, zmniejszając dochody, a więc ograniczając zdolność imperium do rekrutacji nowych wojskowych oddziałów do obrony tego samego imperium. Po drugie, wynikający z tego chaos dał początek nowemu zjawisku, w którym najniższe szczeble społeczeństwa rzymskiego zobaczyły swoją szansę na bunt przeciwko swoim oprawcom. Byli to głównie rzymscy rolnicy, którzy w tych czasach stali się praktycznie chłopami pańszczyźnianymi dla bogatych właścicieli ziemskich. Było to już zapowiedzią późniejszego systemu feudalnego. Ci biedni rzymscy chłopi byli bardzo niezadowoleni z tego, jak imperium ich traktowało i wykorzystali te chaotyczne czasy, organizując się i buntując przeciwko rzymskim władzom, bardzo często nawet dołączając do germańskich najeźdźców w ich grabieżach i plądrowaniach. A potem byli jeszcze niewolnicy, którzy oczywiście byli bardzo niezadowoleni ze swojego statusu niewolników bogatych Rzymian. Dołączyli również do tych buntowników, a ci buntownicy zaczęli być znani jako Bacchaudae i stali się prawdziwym problemem dla imperium, ponieważ dodatkowe wojska musiały być przeznaczone na tłumienie tych buntów. Wojska, które byłyby pilnie potrzebne przeciwko germańskim najeźdźcom. Należy również zauważyć, że bardzo specjalistyczna gospodarka rzymska utrudniała skuteczną obronę. Sprzęt wojskowy, taki jak zbroje i broń, nie był produkowany lokalnie, ale w odległych miejscach produkcji na terenie całego imperium. Dlatego miejscowi często po prostu brakowało niezbędnych umiejętności i sprzętu, aby przeprowadzić skuteczniejszą obronę. Jakby erozja podstawy podatkowej, niemożność obrony przez lokalnych Rzymian z powodu wysokiego stopnia specjalizacji, plądrujący barbarzyńcy i rebelianci Bacchaudae nie byli wystarczająco źli, słabość imperium natychmiast doprowadziła do pojawienia się wielu uzurpatorów, którzy wyzwali imperialne rządy. Brytania zawsze była problematyczną prowincją dla imperium, ponieważ stacjonujące tam wojska rzymskie regularnie ogłaszały nowych cesarzy, ponieważ służba tam była absolutnie nieprzyjemna. Zrozumiale, wojska zawsze chciały jak najszybciej opuścić te surowe i brutalne ziemie. Zjawisko, które można spotkać do dziś, ponieważ ostatnio słyszałem, że pogoda tam nie poprawiła się od czasów rzymskich.
Jak Brytania była tak problematyczna i jak przyczyniła się do upadku Imperium Rzymskiego, zostanie zbadane w innym filmie. Więc rzymskie oddziały w Brytanii ogłosiły Markusa swoim nowym cesarzem w czterysta szóstym roku naszej ery, ale najwyraźniej nie byli z niego zadowoleni, ponieważ zabili go jeszcze tego samego roku, zastępując go Gratianem. Ale Gratian niechętnie przekraczał na kontynent, jak tego chcieli żołnierze, więc został również zabity i ostatecznie zastąpiony przez Konstantyna trzeciego. Ten najnowszy uzurpator zabrał wtedy wszystkie rzymskie oddziały z Brytanii i zostawił wyspę niebronioną samą sobie około czterysta ósmego roku. Po odejściu Rzymian Brytania powoli wróciła do poziomu standardów życia porównywalnych z Europą epoki brązu, a my również to zbadać w innym filmie. Ale zamiast skupić się na barbarzyńskim zagrożeniu, niezdolny zachodniorzymski cesarz Honoriusz związał siły rzymskie w wielu bitwach przeciwko wojskom Konstantyna trzeciego. Co gorsza, dwaj inni uzurpatorzy, Gerontiusz i Maksymus, zbuntowali się w Hiszpanii. Więc zamiast stawić czoła barbarzyńskiej inwazji jako zjednoczone siły wojskowe, Rzymianie znowu zrobili to, co robili najlepiej w czasach kryzysów, czyli walczyli przeciwko sobie, zabijając się tysiącami lub dziesiątkami tysięcy, jeszcze bardziej osłabiając swoje armie i ułatwiając germańskim najeźdźcom zwycięstwo. Szczególnie winny jest tu Honoriusz, który skupił zbyt wiele kluczowych dla imperium oddziałów do walki przeciwko uzurpatorom, zamiast wykorzystać te oddziały przeciwko barbarzyńcom. Honoriusz znalazł bardzo zdolnego dowódcę wojskowego w postaci Konstancjusza trzeciego, o którym opowiemy więcej w następnym filmie, który zdołał pokonać wszystkich trzech uzurpatorów: Gerontiusza, Maksymusa i Konstantyna trzeciego, przywracając pewien porządek w Galii i osiedlając niektóre z germańskich plemion jako foederati w granicach imperium. Do roku czterysta dwudziestego Konstancjuszowi udało się przywrócić kontrolę nad większością Hiszpanii i Galii, ale szkody były już wyrządzone. Skupiając się zbyt mocno na uzurpatorach, przepuszczono szansę na pokonanie lub odparcie germańskich najeźdźców. Te germańskie plemiona utworzyły teraz swoje własne, quasi niezależne królestwa w częściach zachodniego Imperium Rzymskiego. Wiele miast zostało splądrowanych lub zniszczonych, a uzurpatorzy stali się teraz powszechnym zjawiskiem, powodując ciągłe wojny domowe, w których Rzymianie ginęli, zabijając innych Rzymian, zamiast walczyć przeciwko barbarzyńcom.
Buntownicy Bacchaudae nadal będą dalej osłabiać wojska imperium. Niestety cesarze również nadal będą niezdolni. Oprócz ciągłych wojen domowych, teraz magistrowie militum i cesarze również będą walczyć o władzę. Ta walka między cesarzami a magistrami militum doprowadziłaby do śmierci zdolnych ludzi takich jak Stilicho, Aetius, a później Majorian, Antaemius i inni, co jeszcze bardziej osłabiłoby zachodnie imperium aż do wyczerpania wszystkich wojsk i zasobów, aż wreszcie w czterysta siedemdziesiątego szóstego roku naszej ery barbarzyński wódz o imieniu Odoaker zakończyłby rządy cesarzy na zachodzie. Możemy więc powiedzieć, że przekroczenie rzeki Ren w czterysta szóstego roku naszej ery było rzeczywiście doniosłym wydarzeniem, w którym rozstrzygnęło się los cywilizacji. To wydarzenie uruchomiło prawdziwą lawinę negatywnych zdarzeń, które z kolei wywołały inne negatywne wydarzenia dla Imperium Rzymskiego. Pierwszy tak dalej, aż do upadku zachodniego Imperium Rzymskiego siedemdziesiąt lat później. A bez swojego zachodnio-rzymskiego sojusznika. Los wschodniorzymskiego imperium był w rzeczywistości również przesądzony. Dlatego to właśnie tam, w te zimne zimowe dni roku czterysta szóstego naszej ery, został przesądzony los świata. Dziękuję, drodzy przyjaciele późnej historii rzymskiej, za obejrzenie tego filmu, a także szczególnie wszystkim naszym patronom i naszym wspierającym przez członkostwo na YouTube, a także osobom, które przekazały nam darowizny przez PayPal. Jesteście niesamowici i lubię myśleć, że Maiorianus byłby dumny, gdyby mógł zobaczyć, że wspieracie kanał noszący jego imię. Jeśli jesteś zainteresowany, jak upadek rzymskiego Borisa wyglądałby kilka dekad po przekroczeniu Renu na granicy Dunaju, możesz obejrzeć pierwszy film tutaj. A jeśli jesteś bardziej zainteresowany tym, co upadek imperium oznaczał dla samego Rzymu, możesz obejrzeć drugi film tutaj. Żegnam się, drodzy przyjaciele Imperium Rzymskiego, i życzę wam wszystkiego dobrego.